To ty ciemne podwórka, jesteś nie do złapania, gdy pies ci do drzwi puka. Szary świat szarych bloków, co osiedla tworzą i ci, co BMK-ami się wożą, nie do przebicia. Armia szarych osiedli, ci, co podskoczyli na ryj, tutaj siedli. Niezaproszony się nie pokazuj i szarego świata swym kozactwem nie zamazuj. Chcesz tu dołączyć? Pokaż, co umiesz, pamiętaj, że wyjdzie na jaw, co knujesz. Myślisz, że jesteś czysty i że niby masz duszę artysty, no i może mówisz wszystkim, że jesteś bystry, porządny, a chytry, pewny siebie i przekonany, że już nigdy nie pokonany. Weź się w garść, chłopaku, nie oszukuj samego siebie, bo to szare osiedla, tu nie poczujesz się jak w siódmym niebie. Wejdź tu i zobacz na tych wszystkich ludzi, teraz powiedz, jakie uczucie się w tobie budzi. Wejdź tu i zobacz, czy takie życie ci się podoba. Każdy dzień innych pomysłów, w tym środowisku walczysz jako piłkę na boisku. Wejdź tu i zobacz na tych wszystkich ludzi, teraz powiedz, jakie uczucie się w tobie budzi. Wejdź tu i zobacz, czy takie życie ci się podoba. Każdy dzień inny, lecz w tym samym kolorze. Po dwóch dniach będziesz modlić się, zabierz mnie stąd, Boże, ale inni muszą tak tu żyć, bo przy armii bloków też muszą być. Jeśli ci się nie podoba, to po prostu stąd wyjdź.